Które zwierzę posiada najdłuższy język w stosunku do swojego ciała? Odpowiedź B. Kameleon. Jaka jest najdłużej emitowana kreskówka na świecie? Odpowiedź A. Kto jest założycielem firmy SpaceX? Elon Musk. Gratulacje. Które morze jest najbardziej zasolone? Morze Martwe to prawidłowa odpowiedź. Kto był bogiem podziemi w mitologii greckiej? Hades. Dobrze. Jaka jest najlepiej sprzedająca się gra komputerowa wszechczasów? Odpowiedź B. Minecraft. Daj znać w komentarzu, ile udało Ci się odgadnąć.